Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Dresik. Jak zapowiadałem, dzisiaj ciąg dalszy filmiku. dziesiątego grudnia i lecimy z naszym wydarzeniem. E, tym razem na koncie mrówki. Lecimy zobaczyć, co tutaj się będzie działo. Postanowiłem zrobić takie em, no, małe doświadczonko. E, ulepszyłem e, kostkę do trzeciego poziomu. Dwa razy już po dwadzieścia tysięcy uczciwie zrobiłem. Za pierwszym razem dostałem dwie laboratoryjne fiolki, później już nic nie dostałem. E, to tak, żeby było dla ścisłości. E, co? Widziałem na Facebooku, że jest ogólnie panujący lament, że skamują, że to jest miejsce do drenowania tych wszystkich fiolek. E, znaczy do drenowania tych wszystkich tych fiolek mało dają. Generalnie tutaj wszyscy dziesięć tysięcy wydane, tam nic nie dostał, ten do, wrzuca ten sto szesnaście tysięcy, dostał cztery kubiki, czyli e, no tylko sześć dostał tych fiolek. E, ostrzegają, że to fake festival. No, jak widzicie po ilości lamentu, no tutaj jest jakiś, że e, Jarosław napisał, że dostał jakąś rekompensatę, ja czegoś takiego nie dostałem. E, nie wiem, może na jakichś innych serwerach wcześniej się coś tam skończyło, nie mam pojęcia. E, no bo tutaj jest napisane, że ten scroll szybciej wygasł. Nie wiem, powiem, nie, nie, te, nie potwierdzam. W każdym razie, jak widać, no coś chyba znowu z algorytmem i z losowaniami nie jest dobrze. Tak jak mówiłem, jak coś jest e, losowe, to ja nie jestem tego fanem i faworytem. Możemy sobie to wszystko zestawić, te wszystkie te, które wy, wygram, możemy sobie to później porównać ze zwykłym sklepem. Obstawiam, że jakbym teraz sobie zakupił flaszek tam dwieście siedemdziesiąt, e, albo nie wiem, w, w ramach tego, zamiast tego kupił dwieście siedemdziesiąt rdzeni chaosu, albo flaszki rdzenie chaosu, albo tu na przykład Wielkiej Runy osiemset. Myślę, że lepiej bym wyszedł niż na całym tym rolowaniu. E, no ale co, no dla nauki, dla potomnych i ku chwale ojczyzny, prawda? No trzeba coś tutaj się poświęcać. Jak widzicie, mam e, konto kolegi, który na chwilę musiał przestać grać, a było to rok temu. No i tak jakoś jeszcze nie powrócił. I tak dzień w dzień cały czas mu <laughs> podtrzymuję mu piękno jego konta.
Jakby to przypadkiem oglądał, pewno nie. No to zapraszam, chętnie mu je z powrotem udostępnię. No, w sumie to on ma i hasło, i login, wszystko zna. No ale wiecie, no. E, tu jest przykład gościa, który miał mega farta w tej grze, zobaczcie. Chłop miał jeden totem, tylko cały czas dostawał do, do totemu fajera, nie? Jak zobaczycie jego e, ten surowce, patrzcie, żadnych tych brązowych ani srebrnych nie wydawaliśmy, bo nie było na co, bo nie ma innych totemów. No i to mu się wszystko magazynuje, trzy tysiące gdzieś z okładem lekkim jest na... Jak trafię pierwszy totem, to od razu mogę go zrobić do, do tych. Tymi nie pamiętam ile jest, żeby podbić do, do złotych trofeów. Ale generalnie sporo mógłby sobie totem podbić nowy, jakby trafił, ale nie trafia. No i tak, lecimy do sedna, wejdźmy do tego rozdziału, przerolujmy, mamy dwieście pięć tysięcy, nie wiem, czy zużyć wszystko? Pewno z racji tego, że to nagrywam i nikt tego nie widzi, to nikt mi nie odpowie, ale bądźmy zachłanni, lecimy z kompletem. Pierwsze dziesięć otworzymy po sztuce, a bądźmy, nacieszmy się trochę tym trybem. Dostaliśmy jedną absolutną skrzynię, no grubo, grubo. Raz, dwa, druga, trzy, e, pięć razy skórki, a to jeszcze dziesiątki są. Oho, ho, to pięćdziesiąt skórek, no to grubo. No to cztery. Fioleczka, bardzo ładnie. No to pięć. Pięć run. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Druga fiolka, no i dziesięć. Trzecia. No to powiem wam, to nie jest scam. Ten pierwsze po dziesięć, pierwsze to tak, no, trzy razy zużyliśmy dwadzieścia tysięcy tych zielonych. Dostaliśmy trzy sekretne te. Trzy sekretne możemy wymienić na czterdzieści pięć fiolek na przykład. Albo na sześćdziesiąt rdzeni. Albo na sto pięćdziesiąt run. To na pewno tyle byśmy w sklepie za to nie dostali. No dobra, no to pierwsze koty za płoty. Lecimy. Otwieramy dalej, czy gra nas skamuje, czy nie. Dyszka leci teraz, patrzcie. Jedna fioleczka i same te skrzynie absolutnego artefaktu. To jest jakiś ból, dziadostwo. No ale, ale dropi. No dobra, no to raz. No to teraz dwa. Dwie fiolki, dwa, no to trzy.
Jedna fiolka. Cztery, dwie fiolki i pięć, dwie fiolki. No dobra. Czyli zużyliśmy sto dwadzieścia tysięcy tych monetek i mamy na aktualnie osiemnaście laboratoryjnych tych. No dobra, no to nam zostały jeszcze cztery. E, raz, żadnej fiolki. Dwa, jedna fiolka. Trzy, ale z, widzieliście same skórki teraz znowu dostaję. Przedtem dawało to i rdzenie, teraz y, na skórki przeszło. No i ostatnie zostało dwadzieścia pięć tysięcy. E, no to co? To, to lecimy pojedynczo, żeby się coś działo w tym kontencie. I jeden. No i fioleczka. Wychodzi mi na to, że tymi fioleczkami pojedynczo to lepiej to otwierać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, no i dziesięć. No i zakończyliśmy nasze całe losowanie. Mamy dwadzieścia jeden tych fiolek. E, czy to się zwróciło? Hmm, mieliśmy siedem. E, dajcie mi chwilę tutaj pomyśleć. E, siedem mieliśmy. E, hmm, hmm, hmm. Dobra, mieliśmy siedem, mamy dwadzieścia jeden, tak? Czyli czternaście nam przybyło, czternaście razy piętnaście. E, spróbujemy tak zrobić. czternaście razy piętnaście to mamy dwieście fiolek. E, tych butelek. A mogliśmy ich kupić e, bez losowania więcej. Co dostaliśmy w zamian? Dostaliśmy jakichś tych skórek trochę, trochę tych, e, no i trochę rdzeni chaosu. Czy było warto? No to sobie sami chyba możecie odpowiedzieć. Ja osobiście pamiętajcie, że tutaj żeśmy podbili nasz artefakt do trzeciego poziomu. To nie jest tam po trzy tysiące taniej, dwa tysiące, znaczy no, trzysta taniej za, za skrzynkę jest, tak? Czyli trzy tysiące taniej za dziesięć. Eee, osobiście to powiem wam, że z tego losowania wyszło mi tyle, że wam tego nie polecę. Oczywiście to jest mała statystyka, ale zużyliśmy dwieście tysięcy tych zielonych. Eee, no, trochę czuję niedosyt za te dwieście tysięcy zielonych.
To widzieliście, ile można było kupić tego. Teraz już widzicie, ile można kupić. siedem. Tyle nam zostało. Eee, co? Zrobiłem tak, żeby wam pokazać, jak to wygląda w rzeczywistości, ile można z tego dostać. Ok, mam dwadzieścia. Eee, za dwadzieścia fiolek oczywiście możemy zrobić zadania, tak? Tutaj mamy te zadanka, dwadzieścia fiolek wydamy. E, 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 gdzie to jest? Tu, o. Wydamy dwadzieścia fiolek, dostaniemy te e, dwa, cztery, sześć, siedem, tak? siedem walk dodatkowych. dwa, cztery, sześć, siedem dodatkowych walk. No i powiedzmy półtorej poziomu w tym mini sezonie. trzy, sześć, siedem, no siedem. No, no to tak, tak wychodzi. pięć mamy na, cztery mamy na poziom, no to siedem to, to jest powiedzmy no, jeden i trzy czwarte progresu w tym mini sezonie tutaj. O ile tam dalsze te sezony też są po tysiąc, tu wszystko jest punktowane. Nie wiem, czy tutaj dalej nie będzie już zaraz droższy ten, ten, no bo wiecie, jak tam Nextersów, to bym już o wszystko podejrzewał. I z reguły tylko o to, co najgorsze, no ale wiecie, cieszymy się i tak dalej. Dobra, to taki, bym powiedział, hmm, teścik był. Jak widać, efekt jaki jest, taki jest. Osobiście powiem wam, że na innych kontach nie będę losował. Taka prawda jest po mojemu dresikowemu. Sorry, ale no to jest po prostu... Zużyłem dwieście tysięcy, dwieście właściwie to czterdzieści tysięcy zużyłem i dostałem e, szesnaście tych, tych fiolek. Za dwieście czterdzieści tysięcy, szesnaście fiolek. No i, i za co? No, jedyna różnica, no jakby tak się już ktoś tak naprawdę chciał mocno napinać, no to po prostu różnica jest taka, że załóżmy w tym sklepie nie możecie sobie kupić tych, e, tego różowego eliksiru dla zwierzaków. No, no to tak, no to możecie powiedzieć, że tutaj w tym, u tego handlarza możecie sobie kupić te fiolki, powiedzmy. Tam się tego nie da, nie? No ale możecie to kupić, możecie to kupić, możecie to kupić, możecie to kupić. No skrzyni duch chowańca nie kupicie, no ale możecie kupić i to, i to, i to, i to. Nie ma tutaj żadnych jakichś nowych artefaktów, żeby jakieś super tanio były, super korzystnie. No, no i za te fiolki możecie te, teoretycznie te itemy kupować. Tylko widzicie, e, wcześniej za te fiolki jedną miałem z tego, plus mogłem spo-, sobie kupić spokojnie trzy te artefakty, bo miałem dwieście tam tysięcy, dwieście czterdzieści, to właściwie cztery mogłem kupić i na jednego by mi jeszcze starczało z moich fiolek, bo miałem pięć fiolek na starcie, nie? Z y, mapy.
A teraz po tych wszystkich zakupach to mogę tylko kupić cztery itemy. Czyli jeden item jestem praktycznie w torbie, nie? No to, no, wynik chyba znacie. Dobra. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze moje polecanki, jeśli chodzi o evencik i o podbijanie tego artefaktu. Osobiście uważam, że nawet jeden poziom teraz to już po prostu ja nie skorzystam z tej opcji w ogóle ani raz. Nie będę na innych kontach podbijał tej kostki, bo to jest, to jest lipa, no. Po prostu lipa. Tak po mojemu. Yy, można się pobawić, ale na jakieś tam super profity z tego to ja bym nie liczył, nie? No, tak mi wyszło na jednym koncie. Nie będę testował na czterech, żeby wam udowadniać, czy tak jest. Sądząc po tym lamencie na forum, e, no to coś tam może być na rzeczy, że tutaj e, no nie jest, Nextersy nie są tam wcale, a, ani trochę nie są chciwi. E, no, wiecie, każdy wydaje na co chce, nie? Więc dobra. Teraz druga rzecz. Przekroczył kanał stu subów. Jestem, szczerze powiedziawszy, jestem naprawdę w szoku. Powiem wam, że zaskoczyliście mnie in plus. Naprawdę. Dlaczego? Dlatego, że zaczynając jakby poradnik do tej gry, e, wiem, że trzy czwarte graczy tej gry to jest wersja mobilna. Są statystyki, można gdzieś tam się odszukać. Nie dość, że nazwijmy to, no dobra, dwie trzecie tam chyba jest, nie trzy czwarte, tylko dwie trzecie. Nie dość, że dwie trzecie gra na innej wersji tej gry, nie, nie na przeglądarkowej, tylko na mobilnej, to jeszcze znakomita większość tych ludzi to są Amerykanie i inne narodowości. Polaków w tej grze jest naprawdę mało, więc tworząc kanał po polsku, nie robiąc żadnej reklamy, nie robiąc żadnych tam clickbaitowych tytułów, e, ikonek e, i tak dalej, i tak dalej, że przyciągnąłem sto osób, naprawdę dzięki. Szczerze, jestem zaskoczony. Ja mówiłem od razu na samym początku, w samym tam opisie do kanału, jest, to jest totalna amatorszczyzna. Staram się nie poświęcać temu za dużo czasu, takiemu na obróbkę filmików i tak dalej, bo to ja z tego nie wyżyję, nie? I, i to nigdy nie było taką intencją, żebym był wielkim youtuberem. E, ani nie mam jakiegoś radiowego głosu, ani facjaty telewizyjnej, nie mam zamiaru robić kariery w internecie, więc to, co robię, tylko Widziałem bardzo dużo graczy, którzy grali po prostu piach, którzy nie brali, nie grali lochów, nie grali tego. I to tłumaczenie, dlaczego nie atakować Osza pierwszego dnia, tam nie robić więcej jak dziesięć milionów, już mi się po prostu nudziło. E, tyle razy to człowiek już powtarzał w kółko. No i wymyśliłem, że zrobię taki poradnik. Pierwotnym pomysłem moim było, że tam będę miał, nie wiem, dziesięć punktów i ja te dziesięć punktów otw- odfajkuję, zrobię z tego jakiś taki mini poradnik, dziesięć punktów, jak zaczynasz grę w Hero Wars, zrób to, to i to i to. I taka była pierwotna koncepcja całego programu, znaczy programu kanału, że zrobię, nie wiem, dziesięć filmów, piętnaście i tak dalej i na tym się skończy. A teraz nagle zacząłem nagrywać. Nie ukrywam, miło jest, jak ktoś komentuje coś miłego, tak po prostu po ludzku. Ja mówię, no tak szczerze wam po prostu opowiadam, jak to widzę. E, tu wam mogę pokazać statystyki kanału, bo to takie coś, jakby ktoś z was kiedyś się chciał bawić w to, możecie widzieć jakieś tam unikalne, tutaj macie jakieś tam, ilu jest widzów powracających, a ilu jest nowych widzów e, i tak dalej, i tak dalej. Macie tutaj, widzicie statystyki. Na przykład teraz już jest więcej stałych widzów niż nowych. No i jak się nie będę reklamował, nie będę tam miał jakichś clickbaitowych ty-, tych, to zapewne nowych widzów nie będzie, bo społeczność w Hero Wars, która Polaków, która potrzebuje, nazwijmy to, informacji, bo ta gra jest stara, już kilka lat dobrych na rynku jest, więc takie porady dresika typu, że to jest gra długodystansowa, to tam w większości tych graczy już nie są potrzebne, nie? E, także zobaczcie, tu są jakieś takie tam rejon, Polska, nawet ktoś sobie tłumaczy automatycznie na koreański, nie wiem jak to, jak to wygląda, ale beka musi być naprawdę na pewno z tego. Zobaczcie. Podział, przedział wiekowy. No i sami mężczyźni. Nie wiem, co dziewczyny z wami jest, no ale wierząc youtuberowi, yy, znaczy YouTube'owi i jego statystykom, no to yy, oglądają mnie tylko faceci. No, trochę się nieswojo czuję, no ale wiecie, <laughs> nie? Że no, ten tego. E, także tak. E, dzięki raz jeszcze. Cieszę się, że ktoś to ogląda. Mam nadzieję, że porady pomagają, aczkolwiek mówię, no to to są porady takie trochę biedaka, bo e, no nie mam tutaj pełnego asortymentu tej gry, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda, ale też może przez to to jest ciekawe, bo jakbym wam pokazywał, jak e, tutaj mam pizzy pięć tysięcy i nagle się wymądrzał, że tutaj można fajnie tu sobie podbijać e, artefakt do szóstego poziomu, każdy jeden i fajnie jest mieć taki artefakt, to co to jest za porada, nie? Jak każdy z was, nikt z was nie ma tyle surowców, żeby do trzeciego poziomu podbić, a ja będę wam się tu wymądrzał, że to, nie wiem, mam szósty poziom i no, ale fajnie teraz z kostki tutaj leci, nie? Także może i lepiej, że Że nie ma tego wszystkiego i jest content inny niż, niż te, które są na, na internecie dostępne. Dobra, raz jeszcze dzięki wielkie. Trzymajcie się ciepło. Ja wracam na moje poprzednie, na moje konto dresikowe, bo trzeba daily porobić. Jakieś tam bitwy klanowe, coś tam trzeba odfajkować. E, ale po mojemu reliktu nie ruszam. Ja to po tym, jak tutaj rozwinąłem do trzeciego poziomu, zobaczcie, ile tam niby nie trzeba za dużo surowców, żeby to podbić. Nie? Widzicie, że tylko po pięć to, to nie jest dużo, no ale tam macie stówkę taniej. Stówka taniej przy dwóch tysiącach to to jest pięć procent. Jak dobrze liczę. dziesięć procent to jest dwieście. No to dobrze liczę. pięć procent taniej. No to no i później macie taki piach z tego. Nie wiem, ja, ja w każdym razie mm, moja porada jest taka, żeby tego unikać. Chyba trzeba poczekać na następny chapter i w końcu na te kilowki to wszystko powydawać. Zobaczcie, ja tutaj dalej nie ruszyłem z tym, z tymi wszystkimi walkami. Ach, dobra, trzymajcie się ciepło, raz jeszcze dzięki wielkie, że oglądacie i, i tyle, no. Do usłyszonka, hejka.